Tam jacyś ludzie szli, ale...
Czekaj.
Masz coś?
Taka altanka.
No bo w tym lesie są altanki.
No, no to wiem. A tak to nie znalazłem nic. Ty, czekaj, a materiał e, taka e, no folia, którą się odgradza obszar zajęty przez policję. Wiesz, o co mi chodzi?
No w sumie tak, tylko właśnie nie wiem, czy zaliczyć.
No to jest w tym miejscu. Jak chcesz, to przyjdź w moją stronę. Ja na górce jestem, macham ci.
Dobra, widzę cię, tam jesteś z przodu. <laughs> No ja tutaj właśnie nic nie, nie znalazłem. Witamy w kolejnym odcinku z Randonautiki. Mam już odpaloną. I dzisiejsze intencje to lina lub sznur, tak?
Tak.
E, narzędzie i materiał, czyli kawałek tkaniny, bawełny, obojętnie czego.
Lub szmaty. <laughs> No kolokwialnie mówiąc, no dobra, przepraszam.
No lub takie szmatki, no zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Znowu jesteśmy w lesie. Będzie ciemno. Za niedługo. Yeah. No i lecimy, generujemy. Anomalie chcemy. Tak. Brak prawdziwych anomalii. Jeszcze czego.
Nie, no dawaj, to to co ostatnio nagrywaliśmy. Znaczy, to co ostatnio gen- generowaliśmy.
I znowu kurde nie, nie szuka. Znowu problem z G P S-em. Ty, wygenerowano nam punkt. Siła jeden osiem. I w lesie. Tam. Po drugiej stronie. Ulicy.
Bo tu zaraz mamy główną drogę. Jakieś sto metrów stąd.
No.
A ile punkt jest oddalony?
Mm, już. Szuka.
Yy. Jakie jeden trzy kilometra, jak my tu na skróty idziemy, gościu?
No coś czuję, że znowu się nałazimy.
Nie, kurwa, na skróty idziemy. No blisko jest. Tylko trzeba przejść na drugą stronę.
No to robimy tak. I widzimy się w następnym punkcie.
Taki mały plot twist. Tutaj będziemy robić sesję, ale to w następnym odcinku. No, a my idziemy tam do lasu.
Na drugą stronę. Musimy poczekać, aż samochody przyjadą.
Tak, samochody przyjadą i lecimy.
Możesz się pokazać fajny zachód słońca. Nie wiem, czy będzie widać.
Zachód słońca? Tu mamy zachód słońca. Dobra, Beni przebiega, to ja też. Dobra. To co, wbijamy.
Ty, no blisko stąd.
Blisko? No, ten punkt blisko akurat.
Bo ogólnie nas, nas wywaliło. Pokazało nam drogę na ścieżce i tak dalej. A my idziemy na skróty. Także zaoszczędzimy, mi się zdaje, osiemset metrów. Już to jest pół drogi.
O, mam ładną górkę.
Tylko uważaj, żebyś nie potknął się. No nie, no fajne.
Ale fajny las tu jest.
No patrz tu. Jak masz taką... Um...
E, punkt na wprost?
No tu jest tutaj gdzieś w dole, no. Czekaj.
Gdzieś na dole.
Tam na wprost gdzieś. Można się, się rozdzielić, nie?
Można się rozdzielić, no.
Yy, masz to? Krótkofalówkę?
Mam w plecaku krótkofalówkę.
No to wyciągnij. Yy, my się rozdzielimy, jak będziemy dosłownie w punkcie.
Raz, raz, raz. Zobaczcie. Taki sprzęt mamy. Krótkofalowa. Sorry, że obraz tak się trzęsie, tylko że gimbal nie wyrabia. Bo ciężko mu jest. I co, już punkt?
Tak.
Zajebiście.
I to dokładnie jesteśmy w punkcie. Obszar sto trzydzieści metrów. E, mamy radio, więc e, ja pójdę w tą stronę, Alan e, pójdzie w tą stronę. Ja gdy znajdę coś, to wywołam e, cię na radiu.
Cześć, zobaczmy, czy działa.
No co, ja nagranie już zatrzymam.
Masz włącz... Masz włączony?
Co?
Krótkofalówkę. Patrz na to.
Już mam włączoną.
Raz, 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 raz.
trzy, dwa, jeden, test, test, test. trzy, dwa, jeden, test.
Trzy, dwa, czekaj. Trzy, dwa, jeden, test.
trzy, dwa, jeden.
<laughs> Działa normalnie. Dobra.
Ja nagrywanie już zatrzymałem.
No weź coś mów.
No ja nagranie już zatrzymałem. No bo w sumie w punkcie jesteśmy, nie to...
<laughs> To idziemy szukać.
Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy szukać.
Idziemy szukać. Tylko gdzie to szukać? Ten problem. Ale tu liści jest najebany. Nie, to nie to. Ym... Sznur lub lina. Materiał, narzędzie. Nic nie widzę. Co?
E, masz coś już?
Nie, nic nie mam. Tam jacyś ludzie szli, ale... Masz coś?
Taka altanka.
No bo w tym lesie są altanki.
No, no to wiem. A tak to nie znalazłem nic. Ty, czekaj, a materiał e, taka e, folia, którą się odgradza obszar zajęty przez policję. Wiesz, o którą mi chodzi?
No w sumie tak, tylko właśnie nie wiem, czy zaliczyć.
No to jest w tym miejscu. Jak chcesz, to przyjdź w moją stronę. Ja na górce jestem, macham ci.
Dobra, widzę cię, tam jesteś z przodu. <laughs> No ja tutaj właśnie nic nie, nie znalazłem. Ale tamten ten to... Tamtą folię to ja nie wiem, czy podpinać. Czekaj. Tutaj... Tutaj papier. Kurde, myślałem, że materiał już.
Odłączam się.
Tu jest folia. Nie, to folia. Wszędzie folia. Nic ciekawego nie ma. To idziemy pod górkę. Dosyć sporą górkę. Idziemy pod górę. Trochę to zajmie.
Hello.
O, Benio nam już macha.
Hello. Hello.
Ja myślałem, że znajdę szmatkę, ale ni cholery. Nie ma nic.
I chusteczkę znalazłem. No, ale to pod materiał.
Ty!
E, no chusteczkę i, i,
Pod materiał może zaliczyć chyba chusteczkę. Właśnie nie.
i taką folię.
Ewentualnie
Policyjną z rzadką znalazłem. I tu e, harcerze najprawdopodobniej, najprawdopodobniej e, robili sobie szałasy.
folia.
No i to wszystko. Tak, sami.
Ale ta, yy, no. Chusteczka jest z yy, papieru, z materiału.
Ja bym zaliczył.
No właśnie. Nie wiem, dajcie znać, czy...
No to niech ocenią to widzowie, jak skomentują.
Właśnie, dajcie znać, czy podpinasz, czy nie.
Bo nic innego oprócz, oprócz tego i tej chusteczki to
Jedna z informacji, jedna z informacji też takich, że mamy godzinę dokładnie pięć po piątej, zaraz będzie ciemno. A już wygenerujemy następny punkt, najprawdopodobniej będzie on po ciemku, ale na to jesteśmy przygotowani, mamy sprzęt, latarki i tak dalej. I co, i widzimy się za chwilę z generowaniem następnego punktu. Proszę, znalazło.
znalazło.
Moc to dwa siedemdziesiąt siedem, promień czterdzieści cztery metry.
O kurde, mały promień.
Rozpocznij podróż.
Mały. W którą stronę trzeba iść?
Ale to jest na środku,
Tu. Tuż przy drodze, koło drogi.
e, e, na drodze.
Nie, gdzie na drodze? To jest koło drogi.
No dosłownie na środku drogi.
Koło drogi to jest. Obok, na poboczu. Ty, coś ciekawego będzie. Widzimy się.
No widzimy się na miejscu.
Dokładnie. Punkcik.
A niestety padł e, nam telefon, ale e, zdążyliśmy zobaczyć, że punkt jest w tej okolicy. Jak widzieliście sami, e, średnica, tak?
No.
Obszar to jest mniej więcej czterdzieści cztery metry, czterdzieści metrów.
czterdzieści metrów, no.
Wcześniej się już ściemniało, więc pomyśleliśmy, że poczekamy jeszcze, aż będzie kompletnie ciemno. Jak widzicie, jest. No, obszar to dosłownie czterdzieści metrów. Nie, nie obchodziliśmy jeszcze go. Także no co? Obejdziemy go i widzimy się, no i widzimy się na podsumowaniu, nie?
I sprawdzimy.
Ale na moje oko nic tu nie ma, bo to jest blisko głównej drogi.
O, właśnie.
Idź w tą stronę, a ja pójdę tutaj e, e, lewą stroną.
A, że ty tam, a ja tamto.
Tak, ale e, e, dosłownie jest piętnaście metrów, nie?
Dobra. W ogóle buty sobie urąbaliśmy, bo tu są bagna. Także, no średnio. Dobra. Czekajcie. Będę tak wam trzymał. Nie no.
Mogę też e, na krótko się zatrzymać.
Dobra. E, ja tu nic nie widzę.
Jedyne co w tym punkcie jest, To tam. Na wprost, nie wiem, czy widzicie.
Tam na wprost. Jest wyskocznia taka nasypana piaskiem.
Więc może za to znalazło. No nie wiem. No nic tu nie ma, naprawdę.
Pusto.
Tylko liście i co, co zaskakujące drzewa. Naprawdę nic tu nie ma.
Nic.
No co, a to szybkie, szybkie podsumowanko?
Podsumowanko. No.
Ja by tak skróciłbym to wszystko i powiedziałbym, że jedyne co można byłoby zaliczyć to, to ta chusteczka, materiał.
Ten materiał.
No chusteczka z materiału jest tam jakiegoś, więc ja tą chusteczkę bym może jeszcze podpiął.
Materiał, no.
W tym punkcie nic nie ma. Kompletnie. Może dlatego, że jest to koło drogi głównej. Nie wiem, ja tyle mam do powiedzenia. Nie byłem jakoś e, zaskoczony. E, jedyne co, to, to to, że jest kompletnie ciemno i jesteśmy w lesie, także
No właśnie, jest kompletna ciemność. Ale klimat jest.
no. No właśnie. Jest, jest klimat i to najważniejsze. Ja to wszystko. Alan za kamerą, może ma coś do powiedzenia, także daj mi ten.
O kurwa razi.
No mnie też.
Dobrze widać?
No.
Zajebiście. W sumie na ten odcinek Rando to by było w sumie tyle, no bo właśnie znaleźliśmy tylko materiał. No i co? No, wszędzie pusto. Co mi w oczy świeci?
<laughs> Sorry.
Aż to wstawię. I no. Las klimat jest.
No zobaczcie sami.
I te gałęzie. Patrzcie na to. Te gałęzie są przerąbane. No. Tak to creepy wygląda wszystko, tak to fajnie wygląda.
I co? I to wszystko. I mam nadzieję,
Dokładnie, widzimy się w kolejnym odcinku.
mówił B N O. <laughs> Jeśli materiał się spodobał, to zostaw w górę kciuka, zostaw po sobie jakiś ślad. Jeśli nie, to miej to w dupie. <laughs> Do widzenia.
<laughs> Siemano.
Widzimy się w następnym odcinku.
Nara!
Nara. I to wcale nie jest tak, że zaraz po zakończeniu nagrywania Randonautyki nagrywamy sesję. To wcale nie jest tak. My przechodzimy do kompletnie innego dnia.
To wcale nie jest tak. Tak, dokładnie.
Nie no, e, nagrywamy w tym samym dniu, jak jeszcze Alan wspomniał e, na tym, na, na poprzednim e, odcinku e, na Rando. S B siedem jest odpalone.
I to się tam palone.
What the fuck? Ty, aż mi ciary przeszły. Co jest? Ogólnie chcieliśmy dla was jeszcze nagrać e, sesję na opuszczonej wieży ciśnień.
Która jest dosłownie dwadzieścia metrów w lewą stronę.
Tutaj obok. Mogę wam nawet rzucić tam przerywnik, co próbowaliśmy, ale wrzucę wam teraz przybite, że baterie poszły i za tydzień po prostu wam nagramy i tyle, nie? No chcieliśmy dobrze.
No niestety, no niestety zabraliśmy z-, e, złe baterie, które okazały się wyczerpane, puste.
No.
No, no tylko taka, tylko taka informacja.
Trzeba kupić nowe. No to co, no to dziękujemy za oglądanie i widzimy się za tydzień na sesji. Yo.
Do widzenia.